W krajach starej Unii Europejskiej ponad 60% zapotrzebowania na dominujące w gospodarce zawody nie wymaga wyższego wykształcenia. Oznacza to, że około 60% uczniów powinno kończyć naukę w szkołach średnich i zasadniczych zawodowych. Reforma polskiej edukacji przeprowadzona w 1999 roku zakładała, że udział uczniów kończących edukację na poziomie ogólnokształcącym ma wynieść aż 80%. W konsekwencji wykształcenie młodych ludzi, a realne potrzeby pracodawców są dziś bardzo rozbieżne.
Uniwersytet Opolski od pewnego czasu poszukuje sposobu na zatrzymanie absolwentów szkół średnich i absolwentów naszych w regionie.
W ramach projektu Dualne Specjalistyczne Szkolenia Kadr dla Regionu, prowadzonego przez Akademicki Inkubator Przedsiębiorczości Uniwersytetu Opolskiego, powołano grupę 10 ekspertów merytorycznych i biznesowych. Podjęli oni trud opracowania i wdrożenia podstaw modelu dualnej edukacji zawodowej na Opolszczyźnie.
Tych modeli my znamy trzy. To jest przede wszystkim ten pierwszy, który nazywa się tak zwany model szkolny. Ten model szkolny przyjmuje m.in. Wielka Brytania. Drugi to jest model dualny, który m.in. Austria, Niemcy przyjęły, kraje Beneluxu. I trzeci to jest ten tak zwany market. Tu przyjmują Stany Zjednoczone. Nam najbliżej jest rzeczywiście do modelu niemieckiego. My mieliśmy kształcenie zawodowe, mieliśmy również pewną formę kształcenia dualnego, ale niestety zniszczyliśmy to. Może aż nie tak patrzymy na nowość, tylko patrzymy na to, co możemy odbudować, jeszcze dodatkowo adoptując ten model, który jest w Austrii, który jest w Niemczech.
Kiedyś kształcenie zawodowe było taką rzeczą normalną. Na skutek zmian i reformy edukacji w świadomości ludzi kształcenie zawodowe zaczęło być traktowane jako coś takiego mało prestiżowego i nieatrakcyjnego. I skutkiem tego jest to, że coraz mniej młodych ludzi wybiera naukę w szkołach zawodowych.
Zanosi się na to, że jeżeli teraz nie mamy tej młodzieży w szkołach zawodowych, nie kształcą się w tych branżach, że za kilka lat będziemy mieć poważny problem, jeżeli nie wprowadzimy na już właśnie takiego szkolenia dualnego.
Ten projekt ma pokazać, że kształcenie zawodowe to nie jest coś mniej prestiżowego aniżeli kształcenie ogólne czy też wyższe, tylko że jest to inna, również bardzo potrzebna forma nauki. Te panele mają służyć temu, żeby wypracować taki model współpracy pomiędzy szkołą a przedsiębiorcą, aby on przyniósł najlepsze rezultaty, czyli żeby przedsiębiorcy wiedzieli, jaka jest ich rola w kształceniu ucznia i jakie są poszczególne etapy, przez które uczeń musi przejść, a z drugiej strony, żeby też szkoła wiedziała, Jak ta współpraca z przedsiębiorcą powinna przebiegać, żeby ona była dla obu stron korzystna. W ramach paneli ekspertów opracowane są przewodniki, które mają krok po kroku wskazać zarówno szkole, jak i przedsiębiorcy, który jest zainteresowany wdrożeniem takiego kształcenia, w jaki sposób może je wprowadzić.
W ramach uniwersyteckiego projektu z zasadami zawodowego szkolnictwa dualnego w Niemczech zapoznali się opolscy eksperci oraz przedsiębiorcy. Uczestniczyli oni w podróży studyjnej do Izby Rzemieślniczej w Mannheim. Z kolei 31 pracowników odbyło czterotygodniowe szkolenia dualne w Akademii Kształcenia w Mannheim. Projektem objęto mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, rzemieślników, firmy rodzinne z branży piekarniczej, cukierniczej, drzewnej, budowlanej i fryzjerskiej.
Możliwość współpracy z Izbą Rzemieślniczą w Mannheim i zgłębienie tego, na czym polega to ich praktyczne szkolnictwo, gdzie widzimy dokładnie, jak w sposób systematyczny uczą się młodzi ludzie konkretnego zawodu na stanowiskach pracy, jest również ważnym projektem dla naszych partnerów, przedsiębiorców, rzemieślników, którzy widzą, jak gdzie indziej w Niemczech to szkolenie praktyczne jest organizowane.
Weichen wir Wortspiel ab. Okay, das ist deins, das habt ihr aber jetzt durch diese Maschine diesen Blaustift zusammengehalten. Also links ist die Startposition, so wie jetzt, die Gold wieder raus.
Jednym z takich elementów, który najbardziej mi się podobał w Mannheim, to było to kształcenie ponadzakładowe, kiedy można uzupełnić kwalifikacje tak w zawodzie, aby wszyscy, którzy zdobywają te kwalifikacje, mieli takie same umiejętności, co w obecnych warunkach w Polsce nie zawsze jest możliwe, że ze względu na wąską specjalność zakładów czy przedsiębiorstw.
Die Teilqualifikation der polnischen Arbeitnehmer ist in manchen Bereichen extrem gut, sehr gut zu beurteilen. Was wir feststellen, ist ganzer Menge in der breiten Ausbildung.
Przygotowanie zawodowe polskich uczniów w teoretycznych aspektach jest na wyjątkowo wysokim poziomie. Obserwujemy natomiast niedociągnięcia w praktyce.
Das heißt, ein Computer zum Beispiel kann eine Art von seinem Berufsbild extrem gut, sehr gut und manche anderen Sachen gar nicht.
Niemiecki uczeń ma 3,5 roku na przyswojenie wszystkich umiejętności. Tyle trwa dualne kształcenie zawodowe. Wszyscy uczestnicy projektu podkreślają konieczność utworzenia w województwie opolskim Akademii Kształcenia Dualnego na wzór podpatrzonej instytucji w Mannheim.
Są zapisy w formie dokumentów, które umożliwią utworzenie takiej instytucji, a z drugiej strony jest wola przedsiębiorców i szkół, żeby taka instytucja powstała.
Wszyscy wyrażają chęć współpracy, a ta współpraca układa się średnio i myślę, że tu jest nasze zadanie, żeby wzajemnie na siebie się otworzyć. Szkoły na pracodawców, pracodawcy na szkoły, żeby znaleźć jakiś taki wspólny punkt i żeby właściwie dla dobra ucznia współpracować ze sobą.
Będziemy to wspierać, naprawdę wszystkie projekty z kształcenia dualnego i będziemy też pomagać w pokonywaniu trudności, bo wiem, że trudności są, ale myślę, że też od tego jesteśmy, żeby to wspierać.